Taka jest generalna teza, że im ktoś bardziej inteligentny, tym ma w sobie więcej lęków, a jedynie ludzie pozbawieni inteligencji są zupełnie od lęków wolni. No ale jest jeszcze inna teza, że naprawdę inteligentni mają w sobie odwagę bycia, męstwo bycia. To bardzo ładna formuła. Męstwo bycia. Się zwierzę teraz <laughs> z moich lęków. Niewątpliwie z góry powiem, że ten lęk wiąże się może z moim polem obserwacji, bo ja tkwiąc jakby w środku religii, widzę przede wszystkim demony, które siedzą obok religii. Ja widzę w środku dzisiejszej polskiej religijności bardzo wiele takich małych demonów. Nie są to demony wielkie, demony Wielkiej Rewolucji Francuskiej, demony wielkich prześladowań religijnych, demony wojny, ale są to demony, które stwarzają miliony nieporozumień. Miliony nieporozumień.
Witam serdecznie księdza profesora. I chciałam przypomnieć, że w czasie naszego pierwszego spotkania, kiedy zastanawialiśmy się, o czym warto byłoby rozmawiać, ustaliliśmy, że takim dobrym tropem naszych rozmów powinny być rozważania na temat tego, czego my się boimy po upadku komunizmu. I oto, proszę księdza profesora, w takiej klasycznej dla psychologii triadzie lęków o duszę, o ciało, o byt, w zasadzie najczęstsza jest ta trzecia. Boimy się podwyżki czynszów, boimy się inflacji, boimy się tego, że w pewnym momencie, jak dziecko dorośnie, zabraknie nam pieniędzy, abyśmy mogli go posłać na studia. Ja też się boję, proszę księdza profesora. Boję się, że jak Jak przejdę na emeryturę, to czy to, co w tej chwili zarabiam, starczy mi, wypracuję tak, tyle pieniędzy, że będę mogła zapłacić czynsz, świadczenia, ewentualnie jeszcze mi starczy na zakup lekarstw, bo będę już starszą panią. Też się...
Ale zdrowie dopisze na pewno.
No oby, dziękuję bardzo. Proszę księdza profesora, ale czy profesja, czy stan duchownego na przykład, bo to mnie interesuje, jest wolny od lęków?
Taka jest generalna teza, że im ktoś bardziej inteligentny, tym ma w sobie więcej lęków. A jedynie ludzie pozbawieni inteligencji są zupełnie od lęków wolni. No ale jest jeszcze inna teza, że naprawdę inteligentni mają w sobie odwagę bycia, męstwo bycia. To bardzo ładna formuła. Męstwo bycia. W ogóle do tego, żeby zaistnieć na tym Bożym świecie, potrzebne jest męstwo ze strony rodziców, a potem także ze strony człowieka. Pewne ryzyko przed pójściem do szkoły, małe męstwo, większe męstwo przed maturą, przed małżeństwem, ogromne męstwo przed pójściem na księdza, jak to się mówi, także męstwo. I w tym męstwie, można powiedzieć, człowieczy się człowiek. No ale to jest abstrakcja, a trzeba tak bardziej konkretnie. Rzeczywiście takie ma pani lęki i takie, jak pani wspomniała?
Lęki nam towarzyszą. No więc tak, powiedziałam bardzo serdecznie i szczerze, ale to jest chyba lęk, wydaje mi się, mojego pokolenia, które przeżyło tą transformację taką nieprawdopodobną, to znaczy transformację z ustroju systemu opiekuńczego, kiedy nam coś tam zapewniano, choćby nawet tą opiekę zdrowotną, która w tej chwili stoi pod znakiem zapytania i nie wiem, czy za chwilę nie trzeba będzie jakiś sum płacić, oprócz tego, że płaciliśmy przez całe życie. No po prostu lęki wynikające z tego, mi się wydaje, że my nie mamy pewności jutra, nie wiemy, co jutro się zdarzy. Bo proszę księdza profesora, niech ksiądz profesor patrzy, czy my możemy być spokojni o to jutro, kiedy tyle rzeczy niedobrych się dzieje.
Pierwsze moje określenie jest takie, że Byłby to lęk schodzącego pokolenia, bo pokolenie wchodzące nie ma tego lęku, prawda?
Tak. Nie ma tego. Nie ma. I bardzo dobrze.
Tak.
I bardzo dobrze, że nie ma.
Ale to już określa jakość tego lęku, bo nie bardzo wiadomo, co się w tym lęku wyraża, czy struktura świata, czy struktura ich osobowości. Bo niewątpliwie czasy są mniej niebezpieczne niż podczas okupacji. Ja się zwierzę teraz <laughs> z moich lęków. Niewątpliwie z góry powiem, że ten lęk wiąże się może z moim polem obserwacji, bo ja tkwiąc jakby w środku religii, widzę przede wszystkim demony, które siedzą obok religii.
No więc właśnie, jakie to demony są?
Te demony.
Bo ksiądz chyba w tej chwili powiedział w tej chwili metaforą.
Tak, to znaczy można powiedzieć tak, że każda wiara, każda nadzieja, każda miłość i każdy człowiek ma swojego szczególnego demona, z którym musi w jakimś sensie wojować, którego musi opanować. I ja widzę w środku dzisiejszej polskiej religijności bardzo wiele takich małych demonów. Nie są to demony wielkie, demony Wielkiej Rewolucji Francuskiej, demony wielkich prześladowań religijnych, demony wojny, ale są to demony, które stwarzają miliony nieporozumień. Miliony nieporozumień, niezdolność do nawiązania dialogu.
Proszę profesora, ale ksiądz wywołał sam ten temat religijności.
No sam, bo siedzę w tym, to ja to siedzę, prawda?
Tak, więc jeżeli już tak się stało, to ja w związku z tym zapytam się, jak to się dzieje, że w tym momencie, kiedy my przeżywamy tak brzemienne sprawy, prawda, władzy, w przemianach naszych, ciągle mówi się o problem uczciwości, ciągle potykamy się o to, prawda, ta ryba się psuje od głowy i Kościół jakoś milczy, nie zabiera głosu. Co się stało? Co jest takiego? Czy po prostu, czy jakoś zaważyła na tym sytuacja, że Kościół był obciążany za wtrącanie się do spraw politycznych? Co się stało? Czy Kościół się po prostu zagubił?
Nie powiem tutaj niczego takiego, czego bym już przedtem nie powiedział, więc niech nikt nie odczuwa tego jako coś skandalicznego. Ale rzeczywiście jest różnica. Na przykład, kiedy wchodziliśmy w komunizm, potem przeżywaliśmy komunizm, Kościół nam towarzyszył wielką nowenną.
I ta nowenna, cokolwiek by o niej powiedzieć, była jakimś szeregiem drogowskazów w tej trudnej drodze budowania człowieczeństwa w stanie niewoli. A teraz, kiedy wchodzimy w wolną Polskę, w Polskę demokratyczną, jakby nam tego drogowskazu zabrakło. I rzeczywiście powstaje pytanie, dlaczego? Jak się to dzieje, że nie mamy podobnego drogowskazu w przejściu od totalitaryzmu do wolności? Otóż nie byłbym tutaj taki jednoznaczny, że nie mamy, bo w moim odczuciu ostatnia pielgrzymka w Polsce papieża ma takie drogowskazy. Z tym, że jest różnica, bo chciałbym podkreślić bardzo mocno, Kościół nie uważa, że jego zadaniem jest pomoc w budowaniu demokracji. Bo demokrację budują przede wszystkim sami obywatele, to ma być ich dzieło sztuki. Kościół może doradzać, może sugerować, przypominać o obowiązkach, ale kluczem jest samodzielność obywateli. I tu jest istotna zmiana, że w dzisiejszych czasach człowiek, ten Polak jakby, ma na tyle dojrzeć, żeby samemu zrozumieć istotę demokracji, istotę wolnej Polski i sięgać po pomoc Kościoła tam, gdzie ona rzeczywiście może zaistnieć. W takim na przykład już konkretnym przypadku. Nie ma demokracji bez dotrzymywania słowa. Kościół wychowuje ludzi do tego, żeby dotrzymywali danego słowa. I dzięki temu buduje jakby fundament demokracji. Ale same wybory, sama konstrukcja demokracji, partii politycznych, wybierania między partiami, to już jest sprawa obywatela. No a tego nie braliśmy. Europa budowała wiele lat demokrację, a myśmy wtedy robili kolejne powstania.
Ale czy po prostu w najbliższym czasie nie uważa ksiądz profesor, jeżeli ta demokracja nie zaspokoi oczekiwań obywateli, to oni mogą sami z tej demokracji zrezygnować?
Tak się stało w Niemczech hitlerowskich. I potem Niemcy musiały wejść na niezwykle trudną drogę budowania demokracji, mianowicie uczyli się w końcu tej demokracji pod Stalingradem.
A potem nawet po wojnie właściwie nie bardzo oni sami sobie demokrację zrobili, tylko państwa okupacyjne im tę demokrację jakby z gotowym wzorem zafundowały. No ale nie sądzę, żeby ta szkoła była szkołą dla Polaków.
Proszę księdza profesora, bo mnie tak właśnie w zasadzie odstręcza, zniechęca taki jakiś model polskiego katolicyzmu. Ja, proszę księdza profesora, chciałam księdzu wyznać, że nieczęsto jestem w kościele. Mnie po prostu razi obyczajowość polskiego katolicyzmu. Idzie się, bo się chce pokazać, że się jest. Być może spotkać się z kimś, pokazać nowy płaszcz czy suknię, wykonać pewnego rodzaju obowiązek, obyczajowość, jak już powiedziałam.
Nie, ja to doskonale rozumiem. I może nawet do tych powodów mógłbym dodać wiele więcej. Moje widzenie sprawy jest takie, że Kościół w ogóle, a zwłaszcza w Polsce, to jest tak jak ogromna rzeka. Ludzie przychodzą, żeby pić. Przychodzą spragnieni czegoś. I wydaje mi się, że należy się strzec tej postawy, żeby mówić, że drugi obok mnie pijący z tego kościoła w jakimś sensie nie ma prawa do napoju. Aczkolwiek wiemy doskonale, że lekarstwa działają powoli, zwłaszcza te, które proponuje Kościół. Przy czym może najbardziej takim trudnym problemem jest lekarstwo powrotu do prawdy. Jest bardzo trudno człowiekowi odkryć prawdę o samym sobie. Do tego potrzeba cierpienia.
Jak to się wszystko ma do tych lęków, o których myśmy mówili, prawda? Bo jeżeli zahaczyliśmy o rzekę, to wypadałoby powiedzieć, że z tej rzeki pijemy, żeby uspokoić lęki ducha.
Wiara musi zaczynać się od tego, żeby człowiek zrozumiał, że duszy zabić nie mogą. Nie bój się. Dlatego podstawowym wymiarem wiary jest powrót do radości, do akceptacji życia, do tego stwierdzenia, od którego zaczęło się stworzenie świata. I dobre było. W gruncie rzeczy dobre było.